Cześć, witam wszystkich serdecznie na naszym kanale. W dniu dzisiejszym chcielibyśmy podjąć temat na często zadawane pytane, pytanie przez naszych klientów. Dwa materace czy jeden duży wspólny? Ja odpowiadam zawsze w podobny sposób. Zaczynam od powodu takiego żartobliwego, pół żartem, pół serio. Jeżeli przychodzą do nas partnerzy, małżonkowie, którzy chcą zakupić materac i skrajnie się nie zgadzają co do wyboru materaca. Jedno się upiera na twardym, drugie się upiera na miękkim, że chce spać. Wtedy mówimy: ok, nie możecie się dogadać, proszę bardzo, każdy może mieć swój materac. Jeżeli zadbamy o podobną wysokość tych materacy, w łóżku będą wyglądać identycznie. Dlaczego nie? Wszystko dla naszych klientów, proszę bardzo. To było pół żartem, pół serio, natomiast z tych poważniejszych powodów dwa materace dedykujemy osobom, które mają dużą i bardzo dużą dysproporcję wagową. Dla nas jest to pięćdziesiąt i więcej kilogramów, jeżeli mamy między partnerami taką dysproporcję wagową. Dobrym pomysłem jest to, aby mieć każdy swój materac. Ta osoba bardzo ciężka będzie w, nie będzie oddziaływać w żaden sposób na osobę lżejszą. Ponadto ta osoba cięższa będzie musiała mieć nieco inny albo zdecydowanie inny materac niż ta osoba lżejsza. I to jest powód, dla którego moglibyśmy mówić o dwóch, o dwóch osobnych materacach. Pozostaje jeszcze powód higieniczny. Klienci, którzy są nad wyraz tutaj delikatni w tej sferze higieny, widząc różnicę między budową ciała mężczyzny a kobiety, posiadającą inną gospodarkę hormonalną, zaleca się również mieć dwa osobne materace. Kolejnym powodem, trzecim, którego ja używam dla uzasadnienia posiadania dwóch osobnych materacy, jest posiadanie stelaży regulowanych. Stoimy tutaj na przykład przy stelażu regulowanym elektrycznie, gdzie jasno widać, że jedna osoba może zdecydowanie pracować z, z takim stelażem, może oglądać telewizję, pracować, czytać w łóżku, natomiast druga osoba spokojnie sobie odpoczywa. To jest kolejny powód poważny, dla których dedykować możemy dwa, dwa osobne materace. Jeżeli nie mamy tych potrzeb, jeżeli się dogadujemy, jeżeli ta dysproporcja wagowa nie jest duża, spokojnie możemy pomyśleć o materacu jednym, dużym, wspólnym dla partnerów. Jako ciekawostkę powiem, jeżeli dysproporcja wagowa również występuje, a mamy do czynienia Z materacem tak zwanym partnerskim, gdzie pół materaca jest o innej twardości, drugie pół o innej twardości. Jesteśmy w stanie dodać jeden wspólny materac, ale dla dwóch osobnych osób, dla dwóch potrzeb. O tym opowiem Wam w innym, w innym odcinku. Jeżeli nie mamy potrzeb posiadania dwóch osobnych materacy, jeżeli dogadujemy się co do wyboru materaca, jeżeli ta dysproporcja wagowa nie jest znacząca, jeżeli nie mamy regulowanych stelaży, spokojnie możemy dedykować materac jeden wspólny, dwuosobowy. Tutaj celem nadrzędnym przy wyborze takiego materaca jest bardzo dobre podparcie Państwa kręgosłupa. Jeżeli do nas przyjdziecie, spróbujemy Wam dobrać materac w taki sposób, żeby ten kręgosłup był bardzo dobrze podtrzymywany, żeby te nasze krzywizny ciała były w bardzo dobry sposób tutaj podpierane przez materac. Natomiast jako ciekawostkę powiem, że dla tych, którzy chcieliby mieć materac o dwóch twardościach, posiadamy również w naszej ofercie materace tak zwane partnerskie. Oznacza to tylko tyle, że połowa materaca, czyli ta przestrzeń, na której jeden z partnerów, małżonków śpi, różni się twardością od tej drugiej połowy, więc mamy niejako dwa różne materace, natomiast w jednym pokrowcu, w jednym bloku danej pianki czy, czy sprężyn, jeżeli takowe są również brane pod uwagę, i spokojnie możemy taki materac Wam dobrać. Jeżeli zaciekawiłem Was tym sposobem podejścia do tematu dwa materace czy jeden, zapraszam do odwiedzenia naszych salonów. Nasza profesjonalna ekipa spróbuje Wam dobrać materac idealny dla Waszego kręgosłupa. Zapraszam, do usłyszenia.